Witamy Was bardzo serdecznie. Właśnie przyszło do nas lato. Dlatego mamy dzisiaj dla Was piosenkę o lecie.
A jak lato, to trzeba mieć kapelusz przeciwsłoneczny, okulary przeciwsłoneczne, no i oczywiście dobry humor. Żeby ten dobry humor mieć, to zapraszamy Was do wspólnej zabawy i wspólnego śpiewania i grania na instrumentach. Do dzisiejszej piosenki przygotujcie trzy instrumenty. W każdej zwrotce będziemy grać na innym instrumencie. Na początku będzie potrzebny bębenek, albo jak ktoś nie ma bębenka, mogą być plastikowe butelki, które o siebie będziemy uderzać. W drugiej zwrotce będzie potrzebny trójkąt. Jeśli ktoś nie ma trójkąta, może przygotować butelkę, nie butelkę, szklankę napełnioną wodą i łyżeczkę od herbaty, która też da nam podobny dźwięk. A w trzeciej zwrotce będziemy grać na marakasach albo na grzechotkach, które również można samemu wykonać, na przykład nasypać trochę piasku do butelki albo wrzucić jakieś małe muszelki do pudełeczka, które również będą pięknie nam grzechotać. Każda zwrotka będzie grana troszeczkę w innym tempie, więc bądźcie czujni. Ja na początku i na końcu piosenki zagram na takim instrumencie viola, który jest instrumentem mojego dzieciństwa. Więc zagram na nim taką melodyjkę. Zaczynamy. To zapraszam. Uwaga, gramy teraz na bębenku i akcentujemy na nim słowo lato.
Lato słońce, lato morze, lato to pachnące zboże, lato burze, lato deszcz, lato to przygody dreszcz.
Świetnie. Teraz potrzebny nam będzie trójkąt. Na trójkącie zagramy troszkę wolniej na początku każdego wersu piosenki.
Lato to górskie wędrówki, to jeziora i żaglówki, to po lesie buszowanie i w namiocie smaczne spanie.
Świetnie. Teraz potrzebujemy marakasy. Na marakasach zagramy szybciutko, akcentując każdą sylabę.
Lato to zwiedzanie świata i szukanie Pszczoły w kwiatach to z rodziną wspólny czas. Lato zostań z nami kolejny raz. Lato zostań z nami kolejny raz. Lato nie opuszczaj nas.
Pa!
Pa! Miłych wakacji.